Basią, dziewczyny przed chwileczką mówiły o współpracy, o tym, że co dwie głowy to nie jedna, co trzy to nie dwie. My z Basią pracujemy już od jakiegoś czasu razem, wspieramy się i wymyślamy razem. I razem się mobilizujemy do tego, żeby powiedzieć coś, co być może was zainteresuje.
Małe i duże my, żeby była jasność, to ja jestem tym małym. Małą, małą, dobra, małą, czyli jak roztropnie i właściwie rozkmenić priorytety na lekcjach nie tylko, żeby nie było performęsić, my będziemy rozkmejniej.
Tak sobie to mówi zawsze. To dzisiaj jest rozkmejnsiać.
Dobra.
Rozkmejnsiać.
Yo, baby! A tak właściwie, bo my dzisiaj debiutujemy, to właściwie kim jesteśmy? Ja pozwolę sobie przedstawić moją koleżankę, Elżbietę Wydrę z Kluczborka, tłumaczkę języka niemieckiego, germanistkę, zakręconą właściwie, jeśli chodzi o język niemiecki, ale wiecie, my was tutaj germanizować nie będziemy. My jesteśmy z Opolszczyzny, z miejsca, gdzie jest prawdziwa tolerancja, akceptacja, gdzie my mamy, jest tygiel, proszę państwa, na Opolczyźnie tak, to jest Mission Impossible, już nas sprawdzają.
Tygiel kulturowy, ale też jesteśmy ze Śląska, bo to też jest Śląsk.
Śląskie dziołchy my są. Ela pracuje obecnie w szkole STO, kiedyś w gimnazjum, właściwie my jesteśmy nauczycielkami, byłymi nauczycielkami gimnazjum.
Z czego jesteśmy bardzo dumne.
Tak, dokładnie. I pozwoliłam sobie Elę zarazić wolontariatem, o którym też będziemy dzisiaj mówić, i jest opiekunką fantastycznego koła wolontariatu Prosto z serca.
Mi będzie trochę łatwiej, bo Basię wszyscy znają.
Nie znają.
<laughs> A przynajmniej z serialu można znać.
Ja jestem oryginał, żeby nie było. Mróz ukradł mi nazwisko. Ja jestem Chyłka oryginał.
Chyłka oryginał, która pracowała w szkole, była nawet przez pewien moment dyrektorem szkoły.
To tak.
Obecnie jest fundraiserką, podoba mi się bardzo to słowo, ale przede wszystkim jest koordynatorką wolontariatu, takiego wolontariatu pozaszkolnego, ponieważ przed chwileczką dziewczyny mówiły o współpracy szkół, a my chcemy powiedzieć o współpracy szkoły poza szkołą, z tym, co się może dziać z naszymi uczniami, którzy żyją w swojej bańce takiej szklanej, wirtualnej bardzo często i bardzo często pomaganie innym kojarzy im się co najwyżej z oddaniem tego, czego oni już nie potrzebują.
Powiemy wam, jak idziemy na ten nasz biegun. Jak to ta nasza droga na te nasze bieguny wygląda.
Ale oczywiście to nie jest tak, że my wymyślamy wszystko.
To jest inspiracja, którą zbieramy na przykład tutaj na inspiracjach.
Nie. Tak.
Byłyśmy tutaj 5 lat temu. 5 lat temu zaprosiłam moje koleżanki z Opola, z Kluczborka, żebyśmy wybrały się razem na inspirację.
Pierwszy raz.
I to był strzał w dziesiątkę. Uśmiałyśmy się, zastanowiłyśmy się, był czas na refleksję i poznałyśmy cudownych ludzi. I same wzmocniłyśmy się w tym, że tak naprawdę to, co my robimy, bo większość z was to robi tak naprawdę, jest celem.
I jeżeli ktoś wam kiedyś powie, i teraz mówię też to może z pozycji byłej dyrektorki, jeśli ktoś wam mówi w Radzie Pedagogicznej, co ty kurczę znowu wymyślasz, nie słuchajcie go. Róbcie swoje. Róbcie swoje, bądźcie wariatami. Najważniejsze, żeby dyrektor wam nie przeszkadzał. I jeśli macie ten fantastyczny potencjał w sobie, macie ten zapał, inspirację, róbcie to, bo to robicie właśnie dla tych dzieci. Tak jak powiedziała wczoraj Dorota, zamknijcie się i po prostu posłuchajcie dzieci. Przepraszam, ale to cytat był, żeby nie było, że jestem nieprzyjemna i niekulturalna. Słuchajcie, wspomaganie, czyli nauczycielska synergia, to jest właśnie to, że my się tutaj spotykamy i fantastyczne relacje nawiązujemy. Te wszystkie loga, które tutaj żeśmy wzięły, brałyśmy udział w tych wszystkich projektach. I teraz powiem tak, bardzo serdecznie dziękuję i kłaniam się wszystkim nauczycielom nisko, ponieważ ja od 2 lat już nie pracuję, ale to, co wyście zrobili, chodzi mi o polskich nauczycieli w zdalnym nauczaniu, nie ma tego nigdzie na świecie. Wiem, co mówię, ponieważ mam przyjemność współpracować ze szkołami polonijnymi na całym świecie, ale to brzmi fajnie. W każdym razie to, co zrobili polscy nauczyciele w zdalnym nauczaniu, szanowni państwo, tego nikt nie zrobił. Jesteście prawdziwymi bohaterami i bohaterkami w szkole. Brawa dla was.
I tak naprawdę zrobili to nauczyciele dla nauczycieli. Nikt nam nie pomógł.
Te wszystkie, bo to wiesz, oni to tam, no właśnie, tylko tak by trzeba było walnąć. To są fantastyczne projekty, to jest tylko część, w których brałyśmy udział. Zaproś mnie na swoją lekcję. Ja się cieszę bardzo, że my występowałyśmy po Ewie, po Ewach, po 3E i Edycie, ponieważ i tutaj jeszcze Joasi, ja miałam okazję, ja dzisiaj pracuję w hospicjum.
Ewach i Edytach.
Słuchajcie, to jest zarąbista praca. Ja wiem, że pewnie teraz to taki oksymoron, ale to, co kiedyś robiłam w gimnazjum za darmo, zajmowałam się wolontariatem, teraz moja pasja stała się moim zawodem. Nie każdy ma to szczęście. I wychodzę z tego miejsca niesamowicie uśmiechnięta. I miałam okazję zaprosić dziewczyny właśnie dzięki projektowi facebookowemu Zaproś mnie na swoją lekcję. I to była prawdziwa lekcja wychowawcza. Jak ktoś będzie chciał, dajcie się albo dajcie mnie, ja się daję zaprosić. Ja to robię wszystko oczywiście za darmo w ramach tego, żeby zachęcić jak największą ilość szkół, nauczycieli, dzieci do tego, że warto czynić dobro. Nie jest to wyświechtany slogan, bo my to robimy w praktyce.
I naprawdę warto. Dlaczego? Dlatego, że to jest osoba, której nie znają nasi uczniowie, i to mówię ze swojej perspektywy, a która ma genialny kontakt z młodymi ludźmi, niezależnie od wieku, ale oczywiście, że o tobie.
Ale mówisz o mnie? Ty mówisz o mnie? Aha, dobra.
Od pierwszej klasy, słuchajcie, po licealistów potrafi ze świnią i bez świni po prostu sprawić, że na ich twarzach pojawia się uśmiech i oni chcą to robić. Wierzą w to i chcą to robić.
Tak teraz tak szybciutko parę tych luk się pojawiło, logów, luk, tak? Dobrze mówię? Odmieniam? Logów.
Logów.
Dobra, nieważne, logotypów. O, dziękuję bardzo. Ale do jednego szczególnie chciałabym was tutaj zaprosić, czy właściwie opowiedzieć, to jest Tydzień Edukacji Globalnej, to jest coś, co jest bliskie mojemu sercu. Wkrótce w listopadzie pojawi się bardzo duża część działań, o których też będziemy mówić w dalszej części naszej prezentacji. Ela, my jesteśmy dopiero na trzecim slajdzie. Jezus Maria, mamy 20.
Bo tak naprawdę chciałyśmy opowiedzieć o tym, co my już zrobiłyśmy. Co tak naprawdę może nie udało nam się zrobić. No właśnie, ale dlaczego tu jesteśmy? Co?
Zacznijmy od roztropności. Pamiętajcie, musimy ugruntowywać w sobie roztropność. Ela, teraz ty.
No bo przecież są priorytety na nowy rok szkolny. One się pojawiają co roku. I my mamy coś dla was. Klucz, a raczej wytrych. Wytrych, którym pokażemy wam, że można te priorytety przekuć na to, co tak naprawdę już robimy. Na to, co nam pomoże pokazać uczniom, że są ważni i że możemy ich zabrać, odkrzesłowić, zabrać ze szkolnej ławki i uczyć ich nie tylko z podręcznikiem. I bardzo mi się podobała tutaj jedna koszulka, aczkolwiek ja mam postęp, a nie perfekcja, bo perfekcyjni jesteśmy. Cały czas robimy błędy, powtarzamy teraz to, co dziewczyny mówiły, ale faktycznie tak jest. Natomiast na jednej koszulce z Operonu było napisane nie podstawa programowa, ale uczeń się liczy. To, co on zapamięta i to, jakiego my go wypuścimy spod naszych skrzydeł.
Tak, czyli mądre wybory. I wy je dokonujecie. My pokażemy po prostu, że to, co tam sobie wymyślili już w lipcu, wy to już dawno robicie. Wy robicie to od kilku lat. Zapraszamy. No tam wiesz, oni to tam mają rozkminę, no. Kształtowanie wrażliwości. Ja muszę to powiedzieć. Przepraszam cię. To jest mój największy mój sukces pedagogiczny. To jest moja gimnazjalistka. Ona jest w tej chwili na drugim roku studiów muzykoterapii w Katowicach na uniwersytecie. Tutaj gra każdemu pacjentowi z hospicjum zrobiła koncert skrzypcowy. Nie dziewiąty stanin moich uczniów w klasie trzeciej gimnazjum po egzaminie z języka niemieckiego. Nie, słuchajcie, to jest mój największy. Kiedy moja wychowanka przychodzi do mnie i mówi, proszę pani, chcę być wolontariuszką, bo ja chcę pomagać.
Wychowanka.
I słuchajcie, i coraz więcej. Przykładem są znowu dzieciaki od dziewczyn, od Ewy, Ewy i od Edyty, kiedy przysyłają ręcznie zrobione kartki na Boże Narodzenie. Wiecie, jak to klasy 1-3, tam gdzieś klej, jest coś tam pocięte, ale wiecie, oni to robią z serca. I ci pacjenci się naprawdę bardzo cieszą. A to
Kształtowanie wrażliwości i empatii to jest to tak naprawdę, na czym powinniśmy się też skupić, bo ci młodzi ludzie za chwileczkę będą naszymi nauczycielami, znaczy nie naszymi, naszych wnuków. Matko, jak to zabrzmiało. Ale tak to wychodzi. To są moi obecni maturzyści, którzy wzięli udział w takim projekcie, o którym już mówiła Marta Flobo.
dlatego, słuchajcie, wszystko już było powiedziane, my tylko podkreślamy.
My tylko dodajemy to, co zrobiłyśmy, a mianowicie emotkowe pożeracze smutku. Pamiętamy czas, kiedy wróciliśmy w ubiegłym roku, to było w czerwcu, Basiu? Do szkoły? Do szkoły, nie, ty nie byłaś w szkole, to ty nie wiesz.
Nie.
Ale początek czerwca wróciliśmy do szkoły. Poszłam wtedy do pani dyrektor, mówię, pani dyrektor, potrzebujemy uszyć dużo emotek, ponieważ na nie czekają i pacjenci hospicjum od Basi. I wpadłam na pomysł, ponieważ my w Kluczborku też mamy swoje hospicjum, na razie się buduje, ale nasze hospicjum opiekuje się również dziećmi po stracie, czyli takimi dziećmi, które straciły mamę albo tatę w wyniku choroby. I wpadliśmy na pomysł, że za chwileczkę mamy 1 czerwca, więc uszyjemy tyle emotek, żeby starczyło również dla tych dzieci. I zrobiliśmy coś, co w sumie posłużyło również do tego, żeby pomóc naszym uczniom wrócić do szkoły i nawiązać relacje. Tytuł naszego podprojektu do emotkowych pożeraczy smutków brzmiał: Relacje zszywamy, innym pomagamy. Dzieci przyniosły swoje materiały, rodzice się zaangażowali, my kupiliśmy w szkole materiały i przez cały dzień szyliśmy. Siódmoklasista przyszedł ze swoją maszyną do szycia. Do siódmoklasisty przychodzili uczniowie z liceum, bo im się nie chciało oczek szyć. Przychodzili, żeby im to zszył.
Czyli popatrzcie, cała społeczność tak naprawdę szkolna zostaje zaangażowana, nie tylko uczniowie. Mówimy o działaniu, mówimy o tym, że nasi uczniowie mogą. Tutaj o to, o czym mówiła Elżbieta, też jest tutaj przez technikum w Opolu realizowane. Natomiast też chciałyśmy opowiedzieć o naszej koleżance z Piekar Śląskich, Dobrota Egner, która pewnie jest znana.
O dobrocie, która
Słuchajcie, ona od 10 lat robi fantastyczną grę miejską, która się nazywa Fair Train.
Fair Train.
I tutaj uczniowie już w tym momencie przyjeżdżają z południa Polski po to, żeby zagrać, żeby się dowiedzieć, czym edukacja globalna jest. Czyli przełożenie tego, czego oni się uczą, tej teorii w praktykę.
Bo muszą zrobić różne zadania, biegają po Katowicach, oczywiście tylko po fragmencie Katowic i mają to za zadanie zrobić coś, co jest związane właśnie z edukacją globalną. W tym roku było z klimatem, bo właśnie w ubiegłym tygodniu, w ubiegły piątek odbyła się ta 10.
Tak. I bardzo tak.
albo 11 już gra.
Tak, 11. Razem można więcej. Tutaj, słuchajcie, mamy po prostu konkretne zdjęcia z konkretnych działań.
Które wy pewnie też już robiliście u siebie w szkole, w związku z czym te priorytety nie są niczym nowym.
Tutaj na górnym zdjęciu jest moja pani dyrektor, która jest otwarta na wiele rzeczy. I wiem, że otwarty dyrektor to skarb. A jak nie jest otwarty, to też trzeba go otworzyć. Więc ten wytrych można po prostu pokazać. Pani dyrektor, panie dyrektorze, możemy te priorytety właśnie w ten sposób zrobić. Co zrobiliśmy? Zrobiliśmy kartki, ponieważ uczę niemieckiego, więc w listopadzie i w grudniu mamy dwa takie dni, kiedy piekę z dziećmi. Pierniki, kiedy pieczemy rogaliki na Świętego Marcina. Upiekliśmy dużo pierników, narysowaliśmy swoje kartki świąteczne, przygotowaliśmy i poszliśmy kolędować do rynku. Dzieci ustawiły się śpiewać, a reszta podchodziła z takimi właśnie koszami do ludzi, składając im życzenia świąteczne i wręczając, tak,
I żeby nie było, to była pandemia. To była pandemia, słuchajcie, to był zeszły rok.
wręczając im taki podarunek. Bardzo często usłyszeli, czy ja muszę coś za to zapłacić? I wtedy oni mówili, nie, wystarczy, że się pan do nas uśmiechnie.
Znaczy wiecie, tutaj też nie o to chodzi, żebyśmy grali na waszych emocjach, ale tutaj naprawdę <laughs> dzieciaki naprawdę mnóstwo serca w to wkładają i to, co jest dla nas też ważne.
Ale trochę tak.
Ja dzisiaj w tej chwili reprezentuję organizację pozarządową. Jeśli macie takie możliwości i współpracy z organizacją pozarządową, róbcie to. Dyrektor może sobie to wpisać do sprawozdania o nadzorze pedagogicznym. To taka informacja, wiecie. A tak w ogóle to ja spełniam wszystkie priorytety, wchodząc do szkoły jako stowarzyszenie, szerząc ideologię pomagania.
Nie wypuścicie je potem z tej szkoły, gwarantuję.
Tak, i przemyślane wykorzystanie narzędzi. Popatrzcie, to jest właśnie to, o czym ja mówiłam. Asia, pierwsze łączenie miałam z Asią Waszkowską z liceum i później się pytałam Asi, jaki jest feedback ze strony dzieciaków. Słuchajcie, ja tak chodziłam po hospicjum właśnie po to, żeby można było rozmawiać. To było coś niesamowitego, spotkanie międzypokoleniowe. Dzieci nie patrzą przez pryzmat, że to jest miejsce umierania. Ja generalnie sobie obrałam za cel, że walczę z tym stereotypem. Tak jak powiedziałam, ja już współpracowałam z nimi, kiedy pracowałam w gimnazjum. Dlatego ten temat jakby hospicjum nie jest dla mnie, nie był totalnie dla mnie nowy. I teraz tutaj oni mówią, słuchajcie, wy się uśmiechacie do tych ludzi, wy komuś zrobiliście dzień. Proszę mi wierzyć, emocje były po prostu niesamowite. Asia potwierdza, właśnie ryczy. To chyba potwierdza, to znaczy, że tak było, prawda, Joanna? I ja miałam tą świnię i oni się na mnie patrzyli jak na wariata, że ja sobie ho, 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 jesteśmy w hospicjum, a ja tutaj, prawda, mruczę sobie ze świnią. Ale słuchajcie, ta robota ustawia priorytety. Wierzcie mi, ustawia priorytety i pokazuje, co jest tak naprawdę w życiu ważne. Więc nie bójcie się priorytetów.
A płaczą nie tylko nauczyciele, płaczą również uczniowie. Jak przyjechałam do szkoły, bo zawiozłam nasze emotki i dostałam informację od Basi, że jedna z pacjentek, widząc emotkę, Była po paraliżu twarzy, Basiu, prawda?
Tak.
I po raz pierwszy córka podziękowała, powiedziała, mama zaczęła się uśmiechać, chciała się uśmiechnąć. I była reakcja taka, jak powiedziałam to dzieciakom, tak stanęli wszyscy, była cisza. Widziałam zaszklone oczy i jedna dziewczynka odważyła się zapytać, tylko proszę panią, a nie wie pani, czyja to była emotka? Ja mówię, ale to nie był jeden uśmiech, to nie był jeden uśmiech, tak każdy z nich. I potem powiedziałam, że te emotki są, tak jak Marta wczoraj powiedziała, na głównym, centralnym miejscu widać, że one są i ludzie na nie patrzą, że ktoś chciał poświęcić tyle czasu i zrobić coś dla tych ludzi.
A propos, słuchajcie, przemyślane wykorzystania narzędzi. Pandemia też pokazała, że my tak naprawdę żyjemy w globalnej wiosce. Słuchajcie, ja tutaj w pracy, sobota, godzina 16 na Florydzie, w Clearwater, godzina 10, polska szkoła, ja im pokazuję, że warto naprawdę pomagać drugiemu człowiekowi, na czym polega moja praca. Słuchajcie, to było coś niesamowitego. I powiem tak, dzięki pandemii tutaj Dawid, ale też Krzysiek Chojecki wczoraj mówił, że potrzeba jest takich wariatów, takich nauczycieli może trochę w sieci. Słuchajcie, no właśnie, my o tym w ogóle nigdzie gdzieś nie mówimy, nie opowiadamy, nie filmujemy i tak dalej. Dlatego to, że możemy dzisiaj się z wami podzielić tym, to co robimy z pasją chyba, no ja dobra, to już jest teraz mój zawód, ty tak naprawdę też robisz to
Ale zawód bez pasji nie jest zawodem, Basiu, wykonywanym z przyjemnością.
<laughs> no właśnie. To jest to, co powiedział wczoraj też Marcin, to nastawienie, prawda? Ale właśnie, słuchajcie, wracamy do tych narzędzi, bo my tutaj byśmy was zagadały. Słuchajcie, to tikowa współpraca. Nie wiem, czy też macie tak świetnie wyposażone szkoły, tak jak Ela w STO, tak jak Ela w STO, czyli...
Ale to są dzięki temu, że bierzemy udział w projektach, organizowanych przez Samsunga, bierzemy udział w Orange, więc możliwości są duże. Tylko teraz przekuć to, co my z tym będziemy robić w szkole. Ja tylko chciałam coś dodać, Basiu, do tego.
Mamy 5 minut.
Mam 5 minut, kurczę, niestety.
Edukacja globalna, to o czym mówiłam, słuchajcie, nie wiem, czy w ogóle wiecie, czym jest edukacja globalna.
Dobra, to lecimy dalej.
Czy ktoś z was się z takim pojęciem, sformułowaniem spotkał? Możecie podnieść rękę do góry. Właśnie chciałam powiedzieć, że cudownie to, co pani przedstawiła, ja panią I love you.
Super.
To jest jedyny przedmiot, dla którego bym wróciła do szkoły. Słuchajcie, taki cytat zresztą Martina Luthera Kinga, jest coś takiego, że my już tak naprawdę, słuchajcie, zależymy od świata w momencie, kiedy już jemy to śniadanie, tak? O tych współzależnościach. I to trzeba, myślimy lokalnie, ale działamy globalnie. Dobra, przyspieszamy teraz. Słuchajcie, i pokazując
I uczymy tych ludzi młodych, że za chwileczkę to oni będą stali na naszym miejscu i podejmowali decyzje. Tak naprawdę już podejmują decyzje, chociażby
strajk klimatyczny.
strajk klimatyczny, który młodzi ludzie bardzo w całej Polsce podeszli do niego bardzo poważnie.
I potrafią zrezygnować ze swoich przedmiotów, a wiemy, że w liceum te rozszerzenia, to przygotowanie do matury, dla nich jest to ważne. Potrafią wyjść na ulicę i zaprotestować przeciwko temu, co robimy.
Czyli młodzi mają głos i teraz też właśnie dzięki temu nie boją się występować w tych miejscach, które widzicie na naszych zdjęciach. Asia mówiła o fajnym, fantastycznym projekcie Poznaniu Historii. Ja pracuję, oprócz tego, że jestem w Stowarzyszeniu Hospicjum Opolskie, pracuję też w Domu Współpracy Polsko-Niemieckiej, gdzie jest projekt Archiwum Historii Mówionej.
A ja z Domem Współpracy współpracuję już od wielu lat i oni robią ten projekt, który jest mega fantastyczny, ponieważ zapraszamy albo idziemy na spotkania z młodzieżą ze świadkami czasu. Świadkiem czasu może być każdy. My możemy tak naprawdę być już świadkami czasu, ponieważ jesteśmy świadkami pewnych rzeczy, które wydarzają się wokół nas.
Niestety. Jezu, jak to brzmi.
Powiem tak, usłyszałam od wielu uczniów, ponieważ bardzo często świadkiem czasu jest ich babcia, dziadek, czasami jeszcze prababcia, pradziadek. Mam żal do siebie samej, że nie udało mi się porozmawiać z niektórymi babciami i dziadkami, bo niestety ich już nie ma. Ale byli uczniowie, którzy przyszli do mnie i powiedzieli, dzięki temu projektowi mam nagraną babcię, która opowiada o swojej młodości, o tym, jak wyglądała jej szkoła, jej praca.
I uwaga, to jest praca na faktach, nie na opiniach, bo my spotykamy się z konkretnymi, prawdziwymi ludźmi. Oczywiście wzmacniamy to, co już potrafimy. Ela, to opuszczamy, lecimy dalej. Znacie to? Ale nie będziemy tego czytać, nie?
Nie chce się, bo jak się dostaje taki tekst, to się nie chce czytać.
Bo patrzcie, co myśmy zrobiły. Ja mówię, kurczę, jak my to mamy zrobić, ten temat tutaj? Zaczęłyśmy sobie rozpisywać. Widzicie te czerwone napisy? Możecie sobie zrobić zdjęcia. Jak chcecie, też możemy oczywiście udostępnić podstawę.
To jest to, co my wykorzystaliłyśmy, znaczy nie wykorzystałyśmy, myśmy przyporządkowały do tego to, co już zrobiłyśmy, do każdego tego słowa.
My na tych hasłach do każdego słowa. Dlatego wy to robicie. Jesteście za
I je fajnie.
nauczycielami, bo teraz się wypipkałam, żeby nie było, prawda? I wy już to jesteście.
To jest takie black poetry bez tego black background.
Jezu, ale to nie było merytoryczne, nie? To takie, czuję się jak edukacyjna, taka stand-uperka, ale nie będę kląć. Słuchajcie, no popatrzcie, a w powiększeniu wygląda to w ten sposób. Wspomagania, wrażliwość, kształtowanie, działanie, wprowadzenie, przemyślanie. Słuchajcie, to są słowa klucze. Wytrych dajemy do tego, żebyście się nie bali. Ja jeszcze, Ela nie powiedziała jednej rzeczy.
Ale
Czekaj, Ela, ja się przyznam, bo to jest prawda. Ja jestem katechetką też. I zaprawdę powiadam wam, nie bójcie się tych priorytetów. To jest to powiększenie, słuchajcie, widzicie, to jest te całe 6 wielokrotnie złożonych zdań.
Gdzie żeśmy zaznaczyły pisakiem tak naprawdę słowa, wytrychy i pokazałyśmy wam, myśmy pokazały też rzeczy, które robiłyśmy też w gimnazjum. Później oczywiście po zreformowanej szkole.
Bo to była dla nas szkoła życia. My przez tą szkołę życia przeszłyśmy i żałowałyśmy.
Czekaj, bo nam zaraz zabierze ten. Popatrzcie słowa.
To są nasze rzeczy, które wykorzystaliśmy, czyli wrażliwość, bo uczymy empatii, bo pożeracze, bo kartki, które wspólnie z pacjentami hospicjum, łącząc się online, robimy. Kształtowanie, bo spotkanie i pisanie pomysłów, bo działanie, bo działamy cały czas, bo wychodzimy spoza ławkę, przestrzeń też i dajemy im przestrzeń.
Dajemy dzieciakom działać.
Przemyślane, bo narzędzia, bo online, bo próbujemy mówić językiem uczniów, bo tak naprawdę język internetowy, tikowy, Krzysiek to fajnie powiedział wczoraj Chojecki, że w sieci można wiele rzeczy znaleźć, ale można się też zgubić, zapętlić. I to nasi uczniowie bardzo często robią, więc my im tak naprawdę pokazujemy, że w tej sieci jest wiele ciekawych rzeczy i oni się od nas uczą jeszcze. Mam nadzieję, że będą dalej się uczyć.
Słuchajcie, i na koniec, co było tak naprawdę inspiracją do tego nasze małe i duże my, to jest ta książka, którą zrobiłyśmy najpierw na lekcji języka niemieckiego, Das kleine Wir, ja genau.
Przygotowałyśmy projekt. Książka bardzo fajna, krótka, prosty język. Stwierdziłyśmy, super, na język niemiecki się przyda.
To są moje tam fiszki.
Nie, to są moje notatki, bo masz moją książkę.
Aha, przepraszam. Słuchajcie, młody, ktoś mówi właśnie, bo ty zawsze zbzikowany, pawian, fajtłapa, głupek, cała ty i tak dalej. Tolerancja, akceptacja w jednej książce. I można to robić po niemiecku, po polsku, można robić lekcje, projekty społeczne. A na koniec myślę, że takim przykładem tej książki jest ten list trzynastolatki, którą otrzymałam w hospicjum, słuchajcie. Ja przepraszam, bo pewnie się zaraz rozryczę, ale jak czytam za każdym razem ten list, ja się bardzo wzruszam, bo to napisała dziewczyna, która ma upośledzenie w stopniu lekkim, ma bardzo trudną historię domową, bo ja się po prostu dowiedziałam, kim ona jest. Drogi czytelniku, oto prezent ode mnie w tym niezwykłym dniu. Pewnie jest ci ciężko, ale ja to rozumiem, bo w czasie, jaki nastał, niczyje życie nie jest usłane różami. Choć niektórzy mają jeszcze gorzej. A więc w kopercie jest coś jeszcze. Dała wszystkie swoje wszystkie pieniądze, słuchajcie, z oszczędności.
Oszczędności.
A w worku trzymanym przez tego porcelanowego Mikołaja jest grosik na szczęście. Mam nadzieję, że zawartość koperty polepszy twoje dotychczasowe życie. Nie trać nadziei, bo na tej planecie są jeszcze setki ludzi, którzy wierzą w waszą lepszą przyszłość. W imieniu tych ludzi mówię ci, będzie dobrze. Wesołych świąt, jakaś trzynastolatka. I ja wam mówię, że będzie lepiej. I nie bójcie się, zostawiamy was z takim znakiem zapytania. Tak naprawdę, co wy na to?
Da się.
Do boju.
Da się, da się. I nie bójmy się trudnych tematów z naszymi uczniami.
Nie bójcie się. Na koniec cytat, żeby nie było, że nie wybrałam jakiegoś cytatu.
Basia była bardzo niepocieszona, bo wszystkie cytaty poszły, które chciała podać.
Ta. Głową muru nie przebijesz, ale jeśli zawiodły inne metody, należy spróbować i tej. Ciekawe, czy wiecie, kto to powiedział. Józef Piłsudski, proszę Państwa. I tym akcentem dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Działajcie, zaprawdę nie bójcie się.